Mam takie wrażenie, że niektóre osoby mają większą potrzebę, żebym pokazała twarz Leosia niż ja sama. I nie, nie chce mi się tego rozumieć, nie chcę, nie rozumiem, nie będę rozumieć. Dlaczego wrzuciłam zdjęcie z Leosiem? Bo mi się podobało zdjęcie. Bo podobałam się sobie na tym zdjęciu, bo podobała mi się lokalizacja na tym zdjęciu, bo Leoś był obok mnie i nie będę udawać, że moje dziecko nie istnieje, bo istnieje. Ale nie będę po prostu pokazywać jego twarzy. Czepiacie się, tak jak pani napisała, skarpetek, czepiacie się mm, sandałków, wszystkiego się czepiacie. I tylko mogę sobie wyobrazić, jak po prostu byście komentowali jego wygląd. Dla mnie Leoś jest najpiękniejszym dzieckiem na świecie i zawsze tak będzie. Ale zawsze znajdzie się jakiś hejter, któremu coś się nie spodoba i będzie komentował. A ja nie chcę, żeby Leoś, jak będzie nastoletnim chłopcem, bo nie musi być dorosły, żeby e, poczekać, e, żeby przeczytać coś o sobie, bo w dzisiejszych czasach dzieci są tak okrutne, że w podstawówce sobie e, już dokazują i z siebie się naśmiewają. Nie chcę, żeby czytał o sobie jakieś głupie artykuły, gdzie ludzie pod spodem piszą brzydkie rzeczy na niego. Tak jak powtarzałam wcześniej, i to nie tylko chodzi o hejtowanie, to też chodzi o to, że nie wiem, kim mój syn będzie chciał być, a ja za niego nie chcę decydować. Może będzie chciał być szanowanym prawnikiem, lekarzem i na pewno jego zdjęcia w internecie na pudelkach nie pomogą. Także na zdrówko, synku. Także ja nie mam potrzeby i nie rozumiem, czemu wy macie potrzebę, więc proszę, abyście przestali. A każdą osobę po prostu blokuję, bo mi się nie chce wdawać w dyskusję z wami. I dzisiaj pięć osób poblokowałam. Nikt nie udaje gwiazdy, kto jest większą gwiazdą. Moi przyjaciele bliscy pokazują swoje dzieci. Czy komentuję to? Nie. Niech każdy robi sobie to, co chce. Niech każdy wychowuje swoje dziecko tak, jak chce. Dlatego jeżeli ja nie komentuję innych osób, które pokazują dziecko, dlaczego wy komentujecie mnie i, i to, że ja nie pokazuję swojego dziecka? Ja tego nie rozumiem. I też nie rozumiem, dlaczego obce dziecko was tak bardzo interesuje. Yy... Ja chronię jego prywatności i na lotnisku zawsze jak nam robią zdjęcia, to podchodzę do ludzi i proszę, żeby usuwali te zdjęcia. Przypomnę od razu tutaj, skoro osoby mnie oglądają, ja jestem osobą publiczną, mój syn nie jest. Jemu nie możecie robić zdjęć. Tak. Wszyscy żyją emocjami, a mam dla was idealny przykład. Dostaję tysiące wiadomości od was, że mój wizerunek został skradziony na Facebooku, że jest filmik A I, który um, rusza moimi ustami i jest podłożony głos z moją barwą głosu, natomiast słowa nie są moje i ten filmik lata po Facebooku i to jest jakaś Hanna coś tam i promuje jakąś loterię nielegalną. To nie jestem ja. To jest po prostu mój wizerunek, który został skradziony. Próbowaliśmy coś z tym działać, ale spółka zarejestrowana w Afryce gdzieś tam nie da się w ogóle tego namierzyć. piętnaście różnych powiązań spółek.
I mój wizerunek dorosłej kobiety został skradziony i promowany jest nielegalny hazard. Do tego stopnia, że niektórzy naprawdę się na to nabierają i klikają w, ten, w tą loterię. Czy myślicie, że skoro mój wizerunek został skradziony, to mojego dziecka nie może być? Że jego zdjęcie nie może być skradzione i wykorzystywane do różnych dziwnych celów? Oczywiście, że może być, tylko nikt na chłodno nie myśli. Wszyscy się czepiają tylko tego, że ja nie pokazuję dziecka i tyle. A nie zastanawiają się, dlaczego nie pokazuję tego dziecka. Jest milion powodów, dlaczego nie pokazuję. Nie chcę, żeby później Leoś musiał właśnie walczyć z czymś takim, że nie wiem, jego zdjęcia są wykorzystywane w jakichś pornografiach albo w czasach A I, kiedy można wszystko wygenerować i można zrobić fałszywe dokumenty, paszporty. Nie chcę, po prostu. I mam dla was, naprawdę mam do was serdeczną prośbę. Skoro mi to nie przeszkadza, chciałabym, aby wam to przestało przeszkadzać. To jest moje dziecko. Jak wy chcecie pokazywać twarz, to zróbcie sobie dzieci i pokazujcie um, ich twarze. I to jest jakby moja jedyna rada. Dzisiaj koniec tego leżakowania. Idziemy na wycieczkę, ale zanim wam powiem, co robimy, to chcę powiedzieć moje przemyślenia na temat Lugano. Uważam, że Lugano jest przepiękne, w ogóle przeczyste, przeurocze, małe bardzo, ale w restaurację to nie potrafią. Serio. Jeszcze nie trafiliśmy na żadne miejsce, gdzie powiedzieliśmy wow, a jest tak cholernie drogo. Wczoraj za beznadziejną sałatkę, ma troszeczkę ceviche i baby porcję makaronu zapłaciliśmy osiemset złotych. I jak siedzieliśmy w niedzielę rano, googlowaliśmy, gdzie zjeść śniadanie, to nie było ani jednej restauracji. W sensie tutaj chyba nie ma takiego, mm, takiej kultury, że się wychodzi coś zjeść na mieście. Tych restauracji jest bardzo mało. I myślałam, że troszeczkę jak w San Moritz, bo na przykład w San Moritz jak byliśmy, to taki był ten przepych, wszyscy super furami jeździli, piękne chaty, no i były top restauracje. To myślałam, że tutaj będzie to samo, bo tutaj też jest przepych. Widzicie wszędzie jakieś super auta, piękne domy, a restauracji brak. Byliśmy wczoraj nawet w najlepszym hotelu w, w, no, tutaj w Lugano, no i słabo. No więc tak. A jak ja nie mogę dobrze zjeść, to dla mnie miejsce nie ma sensu. Ale powiem wam, że w, tak podróżując po świecie, Warszawa naprawdę jest top. Top, jeśli chodzi o gastronomię i to mówię nie tylko ja, ale również osoby, które przyjeżdżają mnie odwiedzać, że jest super.